Nie wpuszczają go.
O, proszę.
On, on jest największym patriotą w Polsce, ale Polska nie uważa go za największego patriotę. Tego, bo szkoda by było czasu na rozkładanie jednej, składanie drugiej, zwłaszcza że to jest turniej, więc no nie, nie ma szans.
Klatka rzymska imienia Arkadiusza Tańculi.
Jak dla mnie to będą stały dwie klatki obok siebie.
Czy ty byś w ogóle chciał zawalczyć z Jackiem Murańskim po raz kolejny?
Wydaje mi się, że Lexi tam świetnie o wszystkim wiedziała i wykorzystała to po prostu jako clickbait. Ja nie mogę powiedzieć, skąd wiedziałem i dlaczego wiedziałem i jakie ultimatum dostał Ferrari.
No do...
A co może taki Salim, co może taki Salim innego zrobić? Szuka walki. Nie mogę promować y, swoją osobą oficjalnie innych gal niż y, Fame M M A, bo mam z nimi kontrakt aktualny.
Czyli co? Jest jakby ultimatum też dla ciebie postawione? Orphen. Your idea, our job, your tattoo. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony, siemaneczko prosto z Krakowa, witam. Po kilku dobrych tygodniach nie widzieliśmy się z Arkiem Tańculą. Siema.
Dzień dobry, siemanko, cześć kochany. W ogóle nasz, jak zauważyłeś, różnica koloru skóry jest zaskakująca.
Nieduża, nieduża, bo ja jestem po Rzymie i też jestem ładnie opalony, dokładnie.
<laughs> Tak? Opalałeś się?
Mimo że teoretycznie jak byłem na plaży z moją narzeczoną, to
To zobacz, jak to wygląda w kadrze. Jestem, ja jestem czarny, a ty jesteś, no taki azjatycz, azjatycki masz kolor.
zobaczymy, najwyżej podkręcę potem kolory, żeby aż takiej różnicy nie było. Nie no, żartujemy. Witamy z sali treningowej Arka Tańculi, bo przed tobą dzisiaj trening.
Tak, wróciłem do treningów, przede mną kolejne wyzwania sportowe i pewnie nie będzie lekko. Znów nie będzie lekko, znów liczę kalorie i tak.
Czyli kolejny raz zbijamy wagę?
Kurde, niestety, no. Miałem już tego nie robić.
Jezus, ale muszą dobrze płacić w tym fejmie, że ty się godzisz kolejny raz na to.
Ja nigdy nie mów nigdy. No ja powiedziałem, że... Kurde, o, nikt się nie chce ze mną bić w mojej... Boj, boją się mnie wszyscy. Nawet Diablo się ze mnie boi. Diablo się ze mną bał. Mówi, że Arek możemy się bić tam przez znajomego wspólnego, ale w K jeden w M M A się po prostu boi. Więc wszyscy się mnie boją w mojej kategorii wagowej.
Ja słyszałem, że ogólnie Diablo nie idzie dobrze z M M A.
Nie idzie mu dobrze. No, wycierają nim podłogę, yy, także nawet jestem gotowy chyba iść na to K jeden już, bo wiesz, po co mam tak wygrać łatwo z nim i niszczyć mu karierę i tak zrobić takiego super sportowca, bohatera narodowego w szmaty do podłogi. Oszczędzę mu tego i razem z trenerem zdecydowaliśmy, że nawet jak coś, to możemy w K jeden go puknąć po prostu i też mu damy radę.
Narodowy, narodowy już padł w twoich słowach, narodowy, ale nie w tym znaczeniu, bo powiedziałeś bohatera narodowego.
A, no, jak wyłapujesz film.
Ale to przechodzimy płynnie w takim razie do tematu Stadionu Narodowego, bo informacja, która na pewno wielu zaskoczyła, pierwotnie miało być Fame dwadzieścia dwa, jak się tak? Teraz jest dwadzieścia dwa? Dwa, tak.
dwadzieścia dwa, tak.
Miałoby, miała być to Łódź, miał być main event Ferrari kontra Diablo właśnie.
Atlas Arena Łódź.
Nagle jest totalne zmiany planów, wychodzi na to, że bijemy się na Narodowym.
I w ogóle karta walk to dalej jest składana, układana, ale jest zupełnie... Wiesz, nie mogę mówić ogólnie, bo ja tam coś tam mniej więcej wiem, ale to jest po prostu, tam się dzieje szaleństwo, zestawienia naprawdę niektóre, no, będzie rozpierdol ogólnie. Jeżeli to rzeczywiście dojdzie do skutku, bo to wiesz...
No ale nie, nie uważasz, że, że to jest właśnie troszkę może za późno, żeby zrobić tak zajebistą kartę na Narodowy? Bo wiem, że to jest totalnie inny event niż wszystko.
Słuchaj, mamy, mamy prawie dwanaście tygodni, więc to jest dużo czasu, żeby to wszystko zrobić. Z tego co wiem, Fame działa tak, że te wszystkie odpala już. Wcześniej działali bardziej tak długodystansowo w czasie i odpalali akcje promocyjne wcześniej, dużo trzy miesiące. Teraz oni odpalają miesiąc i w miesiąc wyprzedają całe, całe hale, więc...
Mhm. No tak, ale wiesz, co innego zapewni, zapełnić siedem tysięcy hale, a co innego sześćdziesiąt tysięcy.
No a co innego, sześćdziesiąt tysięcy, wiesz, na K S W się ostatnio nie udało, nie? Ile tam było? czterdzieści trzy, czterdzieści pięć tysięcy.
czterdzieści pięć, co no, coś takiego.
No to sobie pomyśl, to dwadzieścia tysięcy miejsc było pustych, czyli taka Tauron Arena była pusta.
No tak, tak to można powiedzieć.
To z, ale, a Fame, znaczy, jeżeli te wszystkie zestawienia, które tam gdzieś chodzą w kuluarach, że będą, dojdą do skutku, to całkiem możliwe, że, że zapełnią, bo będzie kilka fajnych sportowych, zajebistych sportowych, pojebanych pojedynków, dużo freakowych, e, więc będzie ciekawie naprawdę.
To będzie taki właśnie chyba miks sportu z, z freakami.
No musi też trochę być, bo z tego co też tam w kuluarach słyszę, to władze stadionu, czy władze Warszawy, no niektórych nazwisk nie wpuszczą na stadion i tam jest czarna lista ludzi, którzy nie zawalczą, bo są po prostu tymi osobami.
Musi być chyba, no właśnie.
Pozdrawiam mojego ukochanego e, oponenta <laughs> wiecznego.
Ale to co, on nie będzie wpuszczony na... Jest na czarnej liście? Twój wieczny oponent, no to jest Jacek Murański, no nie można inaczej powiedzieć.
Kurde, nie wiem, czy mogę. Podobno i podobno jest, tak, podobno jest i podobno nie może tam, nie wpuszczają go. On, on jest największym patriotą w Polsce, ale Polska nie uważa go za największego patriotę i go nie chce po prostu na swoim takim honorowym obiekcie.
O proszę. Arek, no, no nie ma co ukrywać, no kibice są pewni tego, że ty wystąpisz na Narodowym, no bo nie ma co ukrywać, jesteś osobą czołową, jeśli chodzi o federację Fame M M A, nie?
Znaczy, kurde, no byłoby fajnie na pewno, wiesz, ja zacząłem przygotowania, ale nie mam nic podpisanego jeszcze, coś tam się kroi, są jakieś rozmowy.
Trzymaj tak bliżej, żeby, o, tak było ładnie.
Yy, przepraszam, bo ta widzisz, masz ten mikrofon w ręce i ja nie wiem, co z nim zrobić.
Nie wiem, no właśnie tak zauważyłem, że nie jesteś obyty chyba z trzymaniem.
Nie, dawno nie miałem nic tak długo w rękach, dawno nie trzymałem. E, nie, butelkę rumu ostatnio trzymałem, byłem na wakacjach i w sumie pozwoliłem sobie tak, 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 z, z moją abstynencję zniszczyłem, ale wiedziałem, że
A, czyli coś tam się łyknęło. No jak byłeś na morzu, no to wiesz, Jack Sparrow tylko rum pił, no to nie inaczej, no.
na Morzu Karaibskim, mój drogi, tak, to tylko tam. E, ale wracając do, do walki, no zobaczymy. Zacząłem przygotowania, w ogóle dzisiaj stała się fajna rzecz, stary, obudziłem się.
Mhm.
Pierwszy raz mnie nie boli ręka.
No właśnie, dzwoniłem do ciebie dzisiaj rano i ty pierwsze co mówisz to, że kurde...
Stary, ale to wiesz jak dziwnie, bo to wczoraj cały czas bolało, tam miałem słaby zakres.
Czyli co, czyli nie uderzałeś, rozumiem, tak?
Nie uderzałem, dzisiaj już na worku byłem, dzisiaj zrobiłem sobie sześć rundek i jest spoko, e, ale to jest tak dziwnie, wiesz, budzisz się rano i nagle, o kurde, jak dawniej, wiesz, i nawet jak zmieniam biegi, niby mam automat, ale trzeba wcisnąć, nie, żeby zmienić przód tył, no to wiesz lewą, a dzisiaj kurde już nawet, za, kurde, nie wiem kiedy już prawą zmieniałem, także spoko, fajnie to wraca, fajnie widzę.
Czyli po prostu ręka chodzi. Mhm.
W ogóle wiesz, jak to człowieka cieszy, jak nie mogłem czegoś takiego zrobić na przykład, o, takiego ruchu nie mogłem zrobić bardzo długo i coraz i tak, coraz bliżej, a w końcu to zrobiłeś i ja pierdolę, to cieszy. Wiesz, człowiek, który jest w pełni sprawny, to nawet sobie nie zdaje sprawy, jakie to są zajebiste rzeczy.
Czyli ta wycieczka do Prime'u, można powiedzieć, że już jest finalnie zakończona, bo chcąc nie chcąc, jeszcze się to przeciągało. Trwała ta, ta przygoda, właśnie ten uraz, którego się nabawiłeś w Prime. I w ogóle jak Prime zareagował na tę twoją kontuzję? Yy...
Ja w ogóle jestem mega w szoku na przykład, bo Tutaj pozdrawiam Patrycję, e, która jest opiekunką zawodników. Stary, ona dwa tygodnie po gali, wiesz, przecież nie musiała, dzwoni do mnie, Arek, jak tam ręka, jak tam, czy coś poważnego. Ja mówię, no, że będę miał zabieg. Co ty gadasz, zabieg? Myślałem, wiesz, potem po zabiegu do mnie dzwoni, pyta jak zabieg, czy wszystko w porządku. Jestem w szoku, naprawdę e, tego nie można tam, naprawdę, ja przynajmniej mnie, mnie tam naprawdę traktowali jak gwiazdy, ja się tam czułem naprawdę zajebiście w tym prime, e, wiesz.
Mhm. No byłeś najbardziej przepłaconym zawodnikiem Prime'u, no to nie ma co ukrywać.
I tak, i też, wiesz, bałem się, że nie dostanę pieniędzy, dostałem na czas, e, więc ja jestem, kurwa, powiedz, co złego słowa nie mogę nie powiedzieć, chociaż chciałem, chciałbym, chciałbym ich zniszczyć, chciałbym ich zbesztać, chciałbym powiedzieć coś złego na ich temat, nie mogę powiedzieć nic złego, byłem mega mną zaopiekowali się, w ogóle, że wiesz, po walce, przy, z tą kontuzją, e, dzwonią do mnie, pytają, Marek, czy wszystko w porządku, jestem w szoku, naprawdę, znaczy nie mówię, że w fejmie tego nie robią, też robią, ale wiesz, no kurde.
Czyli zmieniło się, zmieniło się. No inna była aura wokół Prime'u, no to trzeba też powiedzieć, różnie tam.
Tak, zupełnie. Ja jestem mega pozytywnie zaskoczony i ja nie mogę, co by o nich nie gadali na mieście, ja mam do nich szacunek.
No proszę, no to piękne słowa, to Don Kasjo się ucieszy.
A jeszcze niedawno Tomasz Bezrąk miał urodziny, też do niego dzwoniłem, składałem mu życzenia i właśnie mu mówiłem, że tak, mój ulubiony włodarz, jedyny ulubiony włodarz tej federacji.
Twój ulubiony włodarz.
Reszta to są same parówy do odstrzału.
No właśnie, bo już myślałem, że wszystkich tu będziesz chwalił z tego Prime'u.
Nie, no z Kasjuszem mamy jeszcze niewyjaśnione sprawy, mamy podpisany kontrakt, więc czekam na niego, na największego biseksa w Polsce.
No on tak, wiesz, niewyjaśnione sprawy. Ja po swojej charytatywnej gali też go wyzwałem, ale nie, niestety nie przyjął tego wyzwania. Nie chce się bić w boksie chyba.
Nie wiem, no on teraz ma duże wyzwanie. Duże, duże wyzwanie przed nim, a potem szybki wpierdol od tańculi i tak ten rok się zapowiada Kasjuszowi Pizdusowi.
Rozumiem, rozumiem. Ale to be continued for sure. No dobra, a co możesz jeszcze powiedzieć o, o gali na Narodowym? Bo, bo wiemy, że na pewno dużo wiesz, dużo też nie możesz mówić. No to jest takie zawsze łapanie ci za język, ale, ale na pewno czego możemy się spodziewać? Czy, czy ten kibic ma kupić ten bilet, czy ma e, bukować sobie ten ostatni dzień sierpnia, gdzie ostatni dzień wakacji?
Mm, znaczy wiesz, może mogę powiedzieć coś, co jest w opisie w ogóle tego, tak? Jak wchodzisz na wydarzenie, na Eventim, tak?
Mhm.
Eventim czy tam e-bilet?
E-bilet chyba. Tak, chyba e-bilet.
Sorry, nie będziemy, no nieważne. Wchodzisz na wydarzenie, to jest tam napisane, że turniej w klatce rzymskiej.
Tak, o tym się już dużo mówi ogólnie w sieci.
Więc to będzie dość ciekawe. Kurde, no nie ukrywam, że wiecie, ja jestem w sumie mistrzem świata walk w klatkach rzymskich, bo wszystkie walki, które stoczyłem, wygrałem w klatce rzymskiej, więc nie ukrywam.
No i jesteś jednym z niewielu zawodników, bo nie było dużo tych walk ogólnie w klatkach rzymskich, prawda?
Tak, że ja tam jestem obeznany i klatka rzymska powinna się również kojarzyć z moim nazwiskiem. Eee, dlatego chętnie w tej klatce zawalczę.
Klatka rzymska imienia Arkadiusza Tańculi.
Ale zobaczymy.
Pytanie, czy w turnieju, pytanie, czy z Jackiem Murańskim, no bo nie ma co ukrywać, dużo internautów yy, swata to zestawienie, bo...
Znaczy tak, bo ja też czytam właśnie internet i żeby, żeby Fame postawił na pewniaczki, wiesz, nie wiem, Polak Ferrari dwa, Tańcula Murański, no czy tam pół cztery, sorry, Tańcula Murański trzy, wiesz, że to są zestawienia, które zawsze elektryzują i tak dalej.
Tak. Cztery chyba.
E, nie wiem, nie wiem, czy Fame pójdzie w tą stronę, nie mogę powiedzieć, nie mogę zdradzić.
Pewniaczki, pewniaczki.
Zobaczymy. Na pewno będzie kilka fajnych, pojebanych zestawień.
No ale myślisz, że klatka rzymska na tak ogromnym obiekcie, jakim jest Stadion Narodowy, to jest dobry pomysł?
Czy będzie ktoś widział, co tam się dzieje?
Wiesz, co innego oglądając przed telewizorem, bo, bo widziałem te pojedynki, jest spoko widoczność, ale pytanie, czy co, ściągnął wtedy dużą klatkę, żeby ta na środku była tylko...
Nie wiem, jak oni... No ale słuchaj, myślę, że kurde, no, znaczy ja, ja jako inżynier, ja bym to zrobił zupełnie inaczej. Na pewno nie robiłbym, e, na pewno nie robiłbym, że ściągamy klatkę i tak dalej. Klatkę rzymską, to jest tak duży, tak duży jest stadion, że klatkę rzymską bym postawił obok, zrobiłbym osobną oprawę do niej, zupełnie jakąś fajną e, scenografię do niej, jakąś taką, wiesz, no taką pojebaną, albo jakąś taką uliczną, że to jakieś walki uliczne, albo jakąś właśnie taką rzymską zrobić w ogóle pół koloseum, pół, połowę koloseum jakieś zrobić, żeby to wyglądało zajebiście, a obok bym zrobił normalny oktagon pełnowymiarowy, w którym się bili, bo to szkoda by było, wiesz, na pewno nie, no ja myślę, że na pewno tak nie zrobią, ja bym tak nie zrobił.
Może będę... Mhm. No właśnie, bo ko... do...
E, po prostu bym postawił jedno i drugie, bo szkoda by było czasu na rozkładanie jednej, składanie drugiej, zwłaszcza, że to jest turniej, e, więc no nie, nie ma szans. Jak dla mnie to będą stały dwie klatki obok siebie i, i pewnie tak to będzie wyglądać.
Jesteśmy w przeddzień yy, Clout. A bo jeszcze ostatnie pytanie, czy ty byś w ogóle chciał yy, zawalczyć z Jackiem Murańskim po raz kolejny?
Nigdy nie mów nigdy, zawsze są pewne rzeczy, które zawsze mnie przekonają do tego, zwłaszcza, że teraz idę dużo w nieruchomości, inwestycje, a tam pieniądze, pieniędzy ile macie, tyle jestem w stanie e, zainwestować, wydać, więc e, jeżeli dobrze zapłacą, e, czemu nie? Ale na pewno chciałbym coś takiego zrobić, jeżeli by to miało być, żeby po prostu, nie wiem, czy to się da notarialnie takie coś zapewnić, czy prawnicy mogą, żeby on po prostu jak już go wpierdolę mu, to żeby już przestał o mnie gadać, żeby już, żeby miał zakaz publicznie wypowiadania się mojego nazwiska, a nie, że chłopiec jest co tydzień, a on tam musi, a Arek, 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 Arek.
Mhm.
I kurwa, wiesz, ja już mam tego dość.
Myślę, że nie, nierealne.
I, ale po chociaż wiesz, nawet tak honorowo, jak gentleman. I wiesz, jeżeli on nie dotrzyma słowa, to internet go będzie rozliczał, będą mu pisać wtedy w komentarzach, że z chujem nie dotrzymuje słowa. Chociaż może w tą stronę. Na pewno bym coś takiego od niego wymagał.
Myślę, że piszą mu to od długiego czasu i nie przejmuje się tym.
<laughs> Nie przejmuję się. Ja na pewno bym od niego wymagał czegoś takiego, że po prostu yy, jak przegra, to już nigdy więcej nie wypowiada nazwiska Tańcula, chyba że w, w pozytywnym samym jakimś znaczeniu i
To duże masz marzenia, Arku, ale jak wiemy, twoja matryca jest dość spora, więc...
cokolwiek się wydarzy, ja nie przestanę marzyć.
Ale widzę też muzycznie ostatnio, dość chyba spoko działasz.
Działamy, tak, z moim kumplą z Grywą napierdzielamy. Ostatnio nawet e, nasz kawałek moi koledzy stał się wiralem na TikToku i tam mamy już milion dwieście tysięcy wyświetleń, a w ogóle w całej cyfrze, bo to wiesz, nie tylko YouTube, tylko są jeszcze Spotify i tak dalej, to chyba już prawie dwie, dwa miliony, więc spoko siadło, e, za niedługo cała płyta.
Mhm. Jesteśmy w przeddzień Clout M M A, bo musimy też szybko przechodzić do kolejnych tematów, bo trening się zbliża, trener tutaj oczekuje. Nie możemy przyciągać i jest, proszę pana, jeszcze mamy kilka minut.
Mm, nie jeszcze raz.
Jesteśmy w przeddzień Clout M M A. Dla mnie to jest federacja, która potrafi zrobić naprawdę szum wokół swoich walk, tylko pytanie...
Tylko szum, a potem tych walk nie ma, nie?
No dokładnie.
Bardzo często jest właśnie, dużo jest szumu, dużo się mówi, zasięgi, wszystko, a potem przychodzi co do czego, te walki odpadają.
Krzysiek Stanowski też to fajnie podsumował, widziałem wczoraj czy dzisiaj na Twitterze, że, że on też zaprasza na starcie Cristiano Ronaldo z Leo Messim. Kupujcie pay-per-view, a potem się w przeddzień okaże, no że jednak, kurczę, tego zestawienia nie ma.
Słuchaj, tu...
No tu oczywiście nawiązujemy do, do pojedynku Denisa z Amadeuszem, który od początku miał taką łatkę Walki, która się ma nie wydarzyć, no.
Czy ja, ja wiedziałem na pewno, że to nie będzie miało w ogóle wpływu. Przecież gdzie Ferrari, gdzie, przecież to jest kurde stary, wiesz. To nie, to nie ma, to on to mógłby, nie wiem kogo wyzwać, nie wiem kogo mógłby wyzwać taki Ferrari, żeby Olejnik, o, to są dla niego przeciwnicy, wiesz.
Olejnik? Cypis?
Nie, no Cypis to by mu jeszcze dał radę. Eee, gdzie? Gdzie z Denisem? Taka różnica wagi. W ogóle ja wiem, że może umiejętnościami to są podobni, ale sama ta różnica wagi, pierdolnięcie, nie ukrywajmy, no.
To jeszcze miało być starcie w M M A.
Denis, no właśnie, w M M A, no to co on by zrobił? Przecież to Denis jakby go pierdolnął, wywrócił i by go... To w ogóle było bez sensu. Ta walka w ogóle nie grzała, grzało tylko wszystko wokół tej walki i wydaje mi się, że Clout e, świetnie sobie z tym zdawał sprawę, pomimo tego, że dali oświadczenie, że nie wiedzieli nic, że tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że Lexi tam świetnie o wszystkim wiedziała i wykorzystała to po prostu jako clickbait, jako promocja gali. Na szczęście, na szczęście jest tak, że pay-per-view sprzedaje się, dziewięćdziesiąt procent pay-per-view sprzedaje się w dniu gali, na samym końcu, więc tutaj ludzie nie zostali oszukani.
Na samym końcu.
Bardziej ci, co kupili bilet i chcieli zobaczyć na żywo, to oni, no tam może być kilka osób, które się czy kurwa ja kupiłem, bo chciałem zobaczyć Ferrariego z tym, a nie zobaczyłem. No ale to już chyba y, powoli Ferrari prze swoją y, widownię y, przyzwyczaja do tego, że on nie walczy, że nie dopełnia tych wszystkich słów, które mówi, y, że do tych walk się nie przygotowuje, nawet jeżeli ma, więc to ja nie wiem.
No, albo nawet jeżeli obiecuje, że się przygotowuje, prawda?
No albo, że się obiecuje i tak tego nie robi, więc on...
Bo podobnie było teraz w Londynie na tym Misfits.
Więc to jest właśnie, ta, to jest, stary, to są wymówki.
Opowiadał dużo, że trenował, był w Stanach, a potem po walce mówił, że jednak nie trenował, no.
Ja w ogóle, w ogóle mi jest żal jego kibiców, których on tam, no ma niewątpliwie, że, to, że oni się tak dają po prostu frajerzyć i dają się na to wszystko, e, co, cały czas ten makaron na uszy e, nawijają i wierzą w to, co on mówi. To jest po prostu, wiesz, tu miał się bić z Diablo, no to przecież się okazało, że gdzie z Diablo nie ma szans, no fajnie, no bo zasięgi chwilę było głośno, e, znowu wiesz, wow, wow, przywitali go, będzie się bił z Diablo, ble, ble, no ale przyszło to do czego, nie ma tej walki. Z Denisem, wow, kurwa, z Denisem, on się nie boi, ale ma jaja, bo no, jednak się boi, jednak nie ma jaj.
No wiesz, no on planuje w tym roku jeszcze bić się z K S I-em.
No. O kurwa, no do niego to pewnie by wyszedł dostać wpierdol nawet, bo po prostu wiesz, to już ranga tej, to warto, warto, nie?
Także warta, warta, tak, warto dostać łomot, prawda?
To już warto dostać łomot dla tego zasięgu, a on robi wszystko dla zasięgu.
No ale powiedziałeś, że ty miesiąc temu wiedziałeś już o tym, że tej walki nie będzie i teraz yy, daj mi skończyć to co, czyli te łzy w oczach Ferrariego.
Ale ja ci to, ja ci to powiedziałem prywatnie, prywatnie.
Przecież przed chwilą to powiedziałeś teraz.
<laughs> Prywatnie ci to powiedziałem, <laughs> nie publicznie, ale dobra, nie mogę powiedzieć skąd wiedziałem i dlaczego wiedziałem i jakie ultimatum dostał Ferrari.
No dobra, ale nawiązuję do tego, że te łzy w oczach i powoływanie się na, no, na o, dobrze, że nie powiedziałem tego słowa, na chorobę własnej yy, mamy, wzruszenie, łzy, zaszklone oczy.
Znaczy nie wiem, ja widziałem, ja widziałem oficjalny statement, że...
Wiesz, ja szczerze mówiąc troszkę mu uwierzyłem.
Ja widziałem oficjalny statement, że... Czekaj, no to nawet mi ktoś przysłał, że tam, że on po prostu...
Czekaj. O, takie coś widziałem, to jest oficjalny strony. Kiedyś do niej dojdzie, Denis jest jednym z groźniejszych freaków i nie czuje się psychicznie na siłach, by stawić mu czoła w ten weekend, a ryzykowanie zdrowia, narażenie najbliższej rodziny. Bardziej widzisz, czyli on nie był gotowy po prostu, obsrał, czyli się obsrał po prostu według mnie. To jest, znaczy ja nie wiedziałem, to o tym przepraszam, jeżeli było jakieś tłumaczenie z mamą, to ja tego nie widziałem. E, ja dostałem tylko to i to wysłałem, no to z tego ja...
No tak, dwa dni temu wybuchła, wybuchła informacja ogólnie, że, że nie będzie tego pojedynku i Amadeusz w relacjach tłumaczył się ze łzami w oczach tym, że ma jego mama powrót choroby i teraz...
Aha. Nie, no to... Znaczy to jeżeli tak jest, to, to, to wiesz, to wtedy zwracam honor jak najbardziej, ale ja widziałem to i tutaj z tego to jest ewidentnie obsrałem się, sorry, jest, mam słabą psychikę.
No tak, bo on jakby mówił, dajcie się mi wyspać, chcę to przemyśleć i dam odpowiedź, czy, czy ta walka się odbędzie, więc, więc myślę, że tu o tę psychikę chodzi właśnie w tej sytuacji, w jakiej się znalazł, więc dlatego się ciekawiłem, czy faktycznie wiedziałeś coś wcześniej i to jest pojebane, ale mimo wszystko bullshit, czy faktycznie...
Okej. No nie, kurde, jakby był takim, jakby był takim gościem, że na takie coś się powołuje, a e, po prostu wiedział od początku, że tej walki nie będzie, to to by było mega słabe i to by był naprawdę, wiesz, to, to nie, no to nie, no po, po, na, na, wiesz, na chorobę mamy stary, no to wiesz, moja mama dzisiaj też miała zabieg właśnie, kurde, przed chwilą tata dzwonił, że wszystko w porządku, bo znowu z tym, tam z tym mózgiem, e, więc wiesz, ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego, żebym się powoływał na chorobę mamy, że nie zawalcza, a tak naprawdę to jest bullshit, to by było mega słabe i to by było mega chujowe, no ale ja słyszałem inne plotki, słyszałem pewne ultimatum, jakie tam gdzieś dostał i I, i...
No, no wiesz, dla mnie to jest nie do ogarnięcia. No, o tym internet też szepta, że jest walka na Narodowym. Zresztą sam Denis mu mówił już kilka tygodni temu, że dobrze wiesz, że do tej walki nie dojdzie, dobrze wiemy, że masz tam pewne ustalenia i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, czyli...
Więc to wszystko śmierdzi na kilometr, tylko jeszcze teraz ta choroba mamy to po prostu doprowadza.
No ale czego od takiego człowieka, czego oczekiwać od takiego człowieka? No ja naprawdę jest mi żal jego kibiców, naprawdę, że oni mu w to wierzą e, i, i, i że ktoś mu jeszcze kibicuje.
Na koniec... Mhm.
Naprawdę przykro mi, że macie takiego idola.
A ty słyszałem, że miałeś jechać na Clout tam w jakimś celu, dla kogoś?
Kurde, no i patrz, znowu ci prywatnie coś mówię i tak, tak miałem jechać dla kogoś, ale niestety nie mogę jechać, bo nie mogę promować y, swoją osobą oficjalnie innych gal niż y, Fame M M A, bo mam z nimi kontrakt aktualny.
Czyli co? Jest jakby ultimatum też dla ciebie postawione?
Nie, nie. Kurde, nie wiem, czy chcę, nie wiem, czy nie chcę, żebyś tego wyciął, bo żebym nie miał potem przypału, ale ogólnie...
To jak, słuchaj, to jest twoja decyzja. Jak chcesz, to powiesz, nie mów.
No nie, może nie mówmy o tym, bo to...
Dobra, dobra, to przychodzi.
A wiesz dlaczego, nie?
Wiem, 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 no wiem, ale chciałem, myślałem, że możesz o tym po prostu więcej powiedzieć.
Kurde, no, no, znaczy nie wiem, bo pomyślam sobie znowu, że wiesz, że znowu, o, wojna federacji, nie puścili go, kurwa, nawet, żeby wyszedł, wiesz, do, do ten. No nie, może nie, nie lubię takiego aż tego, wypierdolmy to.
Yy, szalony reporter kontra Jakub Rzeźniczak.
Słuchaj, ja zawsze, pomimo wszystko, choćbyśmy się kłócili, bili, kurwa, wyklinali na Twitterze i tak dalej, to zawsze serduszkiem jestem z Tomkiem i co by się nie działo, jakby go gdzieś na mieście bili, a ja bym był obok, to bym zawsze go obronił, zawsze bym stanął, zawsze mu kibicuję i on, no wiesz, działa vice versa. My sobie możemy klnąć na siebie, możemy się wyzywać w internecie, ale jak przychodzi co do czego, to jesteśmy za sobą zawsze. Także kibicuję jak najbardziej szalonemu reporterowi.
I ostatni temat już kończąc, Salim Touahri był ostatnio właśnie u szalonego reportera i nawet taki nagłówek kolejny o Arku Tańculi.
Tak.
Nie chcę mieć z Arkiem Tańculą nic wspólnego. To jest człowiek, z którym łączy cię przeszłość i, i teraz co się takiego podziało, że on w taki sposób o tobie mówi?
No co, no kurde, trochę polizał tych frików, szuka walki, e, myśli, no a co, a co może taki Salim, co może taki Salim innego zrobić?
Myślisz, że to do tego dąży?
Szuka walki, ale niestety, mój drogi, ja się nie biję z no-name'ami. <laughs> Musisz troszeczkę jeszcze parę wywiadów dać, parę konferencji, parę walk zrobić i możemy się zmierzyć, nie ma problemu, ja wymyślę formułę, w której ci dam radę, bo wiesz, nie, tak naprawdę jesteśmy bardzo dobrymi kumplami, trenowaliśmy wiele razy, pomagał mi do niejednej walki, stał nieraz u mnie w narożniku. Eee,
No ale kumpel o kumplu tak nie mówi.
Wydaje mi się, że... No i kurde, my jesteśmy razem na jednej grupie zawodniczej, nawet wymienialiśmy się ostatnio uprzejmościami właśnie po tym filmiku na tej grupie, to jest, wiesz, tak w formie prześmiewczej raczej. I gdyby coś do mnie miał, to jest na tyle honorowy, poważny człowiek, że on zadzwoniłby i by się ze mną spotkał po prostu i pogadał, żeby coś do mnie miał, więc to mi to śmierdzi na szukanie walki. Zresztą tak też to odebrali chłopacy z grapplingu raczej, że po prostu może, może chce jakiś łatwy easy money, ale z tańculą nie będzie już easy money, mój drogi. Nie ma, to się skończyło, bo myślisz, że kiedyś ze mną sparował i mnie bił jak chciał, kurwa. Stary, to już, to już nie ten czas, nie ten czas. Rzymska klatka, dirty taekwondo, zasady człowieku, <laughs> małe rękawice, kurwa i, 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 nie, i nie ma, i nie macie, i nie macie, stary.
Arku. Kurde, co te friki jeszcze wymyślą, żeby to się działo? Aż się trener, aż się trener śmieje. <laughs> Dobra, Arku, czas się nam, że tak powiem, skończył, żeby nie zaburzać twoich przygotowań do zbliżającej się gali na P G E Narodowym Fame dwadzieścia dwa. Dziękuję ci bardzo.
Czemu trzynaście kilogramów? Dobra, Karol Garncarz, tak, ale...
Wszyscy mówią trzynaście kilogramów, ale nie mam z tym problemu, no. Po prostu trzynaście kilogramów, jeden bicek waży, o, może dlatego. Dziękujemy bardzo.
Pozdrowionka.
Orfen, your idea, our job, your tattoo.